Piękny, zielony teren na mapie Polski, teren rolniczy, więc z drugiej strony tutaj brakuje zakładów, gdzie mieszkańcy mogliby znaleźć zatrudnienie. Taką ważną kwestią jest pozyskiwanie funduszy europejskich na aktywizację zawodową. O tym za chwileczkę powiemy więcej, ale na razie sprawdzamy, co przyniesie pani minister.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu.
Co?
Zapisy, gdzie do tej pory rolnicy nie mogli korzystać z urzędów pracy, z funduszu Urzędu Pracy, z Funduszu Pracy, natomiast w tej
To serdecznie dziękujemy za to spotkanie. My jeszcze oczywiście tutaj w Lipnie zostajemy, więc będziemy z pewnością Państwu przybliżać inne kobiety odważne z powiatu lipnowskiego, bo tutaj myślę, że nie będzie dużym grzechem, jeśli zdradzę właśnie, że pani minister pochodzi z tej pięknej ziemi. Zostajemy w Lipnie, rozkoszujemy się piękną pogodą. Co prawda jest zimno, 4 stopnie poniżej zera, no ale wyszło słońce, niebo jest bezchmurne. To niestety oznacza, że to ciepło będzie nam w nocy uciekało, więc przed nami kolejna mroźna noc. Mimo to zapraszamy do centrum Lipna. Kto się tutaj może uczyć, jakie też talenty tutaj można rozwijać. Ale oczywiście najpierw spoglądamy na mapy z Kaźmierczak, dyrektor Publicznej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Lipnie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Oczywiście, bez dwóch zdań możemy tak stwierdzić. 198 uczniów uczy się.
Polega na tym, żeby już coś umieć, czy niekoniecznie? Można przyjść nie grając?
Niekoniecznie, niekoniecznie. Są określone egzaminy, które przesłuchują ucznia i wtedy możemy stwierdzić, czy takie dziecko nadaje się do naszej szkoły.
Jest zapotrzebowanie w mniejszych miejscowościach, takich jak Lipno, na kulturę taką. Grają na fortepianie. Jakie jeszcze zespoły, bo podejrzewam, że też w sali koncertowej odbywają się koncerty, na co mogą liczyć mieszkańcy Lipna.
Tak, na co dzień odbywają się różnego rodzaju koncerty. Współpracujemy.
Chwilę zostawiamy Państwa z fortepianem, gdzie grają pani Monika Rubczak, nauczyciel gry na fortepianie, Zuzia Lewandowska i Lena Uzarska. Jesteśmy w Lipnie w województwie kujawsko-pomorskim. Miasto jest też siedzibą powiatu, no i poznajemy od rana okolice, poznajemy mieszkańców. Warto wiedzieć, że w Lipnie urodziła się Pola Negri, czyli Apolonia Chałupiec, która zrobiła światową karierę. Tutaj jest bulwar, także Izba Pamięci, odbywa się festiwal Pola Negri i inni. Więc pokazuje to, że jak najbardziej można w Lipnie marzyć, można trafić z Lipna do Hollywood. Za chwilę powiemy więcej o mieszkańcach tej pięknej, uroczej miejscowości, ale najpierw sprawdzamy prognozy pogody. Te też są piękne, choć bardzo, bardzo, bardzo mroźne.
Włodarzami powiatu i też miasta. Z nami jest ponownie starosta lipnowski pan Krzysztof Baranowski.
Dzień dobry, panie redaktor.
Proste o współpracę lokalną z samorządami.
Szanowni Państwo, panie redaktor, Telewizję Polską i mieszkańców regionu i Polski. Zapraszam.
Nie można się tutaj nudzić. Jak współpraca i też działania wyglądają z perspektywy pana dyrektora?
Szanowni Państwo.